Ja chciałabym już na początku, jeśli pan burmistrz pozwoli, doprecyzować, skąd wzięły się spekulacje na temat pomysłu ewentualnego przeniesienia Dni Bochni z rynku, który jest sercem miasta i tutaj nikt nie ma wątpliwości, że w Bochni jest piękny rynek z Kazimierzem Wielkim w samym centrum. Natomiast organizacja dni w tym właśnie miejscu determinuje charakter imprezy plenerowej. To pomysł mieszkańców na spotkaniu, tak jak pan burmistrz powiedział, z panem burmistrzem spowodował, że mój bezpośredni przełożony poprosił mnie o analizę, jak wyglądają te dni Bochni, jaki mają charakter, czy można uwzględnić ewentualne sugestie i prośby mieszkańców i ewentualnie zaproponować pod względem organizacyjnym coś nowego. Nie chciałabym wchodzić w kompetencje ani państwa radnych i wpływać na ich opinię, ani także na podjęcie decyzji o ewentualnych przeniesieniach, bo nie jest to moją rolą. Moją rolą jest przygotować Dni Bochni na najwyższym poziomie, tak jak się to do tej pory zdarzało. Za każdym razem tak było. Charakter Dni Bochni, które mieliśmy do tej pory, tak jak powiedziałam, determinuje miejsce. Jeśli robimy je na rynku, rynek nie jest zbyt duży. I to Państwo wiecie, ogranicza nas w postaci metarów, które mamy takie, a nie inne. Dzierżawiacie Państwo część rynku na dwa ogródki. Są sklepy, które mają koncesję i sprzedają całodobowo alkohol. Zresztą wszystkie sklepy w ramach Dni Bochni sprzedają ten alkohol całodobowo. To determinuje podpisanie ewentualnych umów z gastronomią, która by chciała wejść na takie dni miasta. Jest to niewątpliwie gratka dla takiej gastronomii na takie dni. Czyli nie możemy dla mieszkańców zaproponować charakteru biesiadnego na rynku. A takim niewątpliwie charakterem biesiadnym charakteryzowałoby się Dni Bochni, jeśli mielibyśmy je przenieść na zupełnie inny teren. I teraz trzeba byłoby się zastanowić, czy Państwo jesteście zadowoleni z charakteru, który w tej chwili jest i który determinuje miejsce, na którym Jesteśmy w stanie zorganizować na najwyższym poziomie koncerty w ramach Dni Miasta, czy proponujemy mieszkańcom coś zupełnie innego, ale to coś innego nie może odbyć się na terenie rynku bocheńskiego. Ja taką analizę panu burmistrzowi przedstawiłam i też jak gdyby chciałam, żebyście państwo też mieli taką świadomość, że Dni Bochni 2011 są przygotowane, jeśli chodzi o scenę, nagłośnienie i mega gwiazdy w sobotę i w niedzielę. Pamiętacie Państwo, że jeszcze jest tradycja związana z koncertami w Wirydarzu i to, co wprowadziliśmy rok temu, rozpoczęcie Dni Bochni w Kościele Świętego Pawła, koncertem organowo-kameralnym i mam nadzieję, że w tym roku również to utrzymamy. Natomiast od strony organizacyjnej ze wszystkimi służbami wiemy, co ponosi ta decyzja, żebyśmy zostali na rynku. Koncerty z doświadczenia muszą rozpocząć się już w godzinach popołudniowych lub popołudniowo-wieczornych i kończą się wraz z ciszą nocną. To możemy zaproponować mieszkańcom. Natomiast jeśli miałaby się ze strony państwa tutaj urodzić sugestia, że odchodzimy od takiej formy, to ja jako organizator uważam, że powinnam Państwu też przedstawić, jakby to wyglądało, jeśli miało być to alternatywne miejsce. Smyków pojawia się w sytuacji takiej, że no, niewiele mamy terenów do wyboru w Bochni, bo możemy mówić o osiedlu Niepodległości w tej części, gdzie przyjeżdża do Państwa cyrk, ale to miejsce w zasadzie wydaje się za niedobre ze względu na to, że są nierówności terenu i tutaj główna atrakcja dla mieszkańców, która jest najważniejsza przy takim biesiadnym charakteru, czyli karuzela w postaci 20 różnych urządzeń, nie mogłaby tam stanąć. W związku z tym Smyków wydaje się przy takiej alternatywie najlepszym rozwiązaniem. Mieliśmy wizję lokalną na miejscu, jakby to wyglądało, opierając się na doświadczeniach widowiska, które miało miejsce w bitwy o Bochnię. Służby miejskie mają już swoje doświadczenie, jeśli chodzi o wyznaczenie parkingów, swoje sugestie odnośnie terenu. Natomiast jeśli chodzi o ten biesiadny charakter, to tutaj widzielibyśmy to w taki sposób. Impreza masowa na boisku, które jest ogrodzone, postawienie sceny i postawienie gastronomii, z której wpływy za wyłączność Tną nam koszty w postaci wydatków na Dni Bochni. Ważną rzeczą jest przy tej symulacji, którą przygotowywałam dla Państwa i dla Pana Burmistrza, jest też to, że na etapie rozmów na wyłączność z gastronomią, czy na wyłączność z właścicielami karuzeli różnych atrakcji, jest to, że w tym roku Carlsberg, który wykupił Okocimia, ma bardzo duże fundusze na promocję. Ale teraz tutaj jest no, wzajemna tutaj zbieżność interesów, to znaczy dajemy na wyłączność sprzedaż gastronomii Filipa, on nam wpłaca za to pieniądze, że ma tą wyłączność, ale dzięki temu też, że sprzedajemy tą wyłączność Okocimowi, on wpisuje nas na listę 10 miast, które będą promowane w całej Polsce. Czyli Dni Bochni w postaci dwóch megagwiazd będą promowane w całej Polsce. Ale jeśli mielibyśmy to zrobić tam, czyli na innym terenie, w tym charakterze biesiadnym, wtedy ma to sens. Natomiast jeśli to miałoby być na rynku, ogródki determinują podpisanie takiej umowy, bo żadna gastronomia nie wejdzie nam na wyłączność. Nie wejdzie nam także karuzela, dlatego że nie ma takiego miejsca. Jest tak zwany u Państwa Park Nuski, na którym ewentualnie placu mógłby przyjechać właściciel karuzeli, ale nie przywiezie już nam tylu różnych atrakcji, bo miejsce determinuje możliwość postawienia tych wszystkich urządzeń. Nie mnie jest oceniać, proszę Państwa, jaki mają mieć charakter u Państwa te dni. Moją rolą jest to, żeby Państwo zorganizować je jak na najwyższym poziomie. Przy takiej megagwiaździe, jak jest w tym roku zespół Perfekt w sobotę, liczymy na to, że będzie tych mieszkańców sporo. Nie będzie ich 1000 czy 2000, tylko liczymy, a to zawsze jest tak, że organizator chciałby mieć tych mieszkańców jak najwięcej i tych odbiorców, że przyjdzie ich parę tysięcy.